E-budownictwo. Oficjalny rządowy portal do składania wniosków w procesie budowlanym. Osobiście wolę papier, ale muszę przyznać, że składanie wniosków elektronicznie znacznie ułatwiło moją pracę. Przejdźmy do rzeczy. Wprowadźcie w wyszukiwarkę nazwę strony internetowej wnioski.gunb.gov.pl i przejdźcie do strony głównej. Po prawej stronie znajdziecie opcję logowania. Żeby się zalogować, wystarczy skorzystać z własnej bankowości elektronicznej. Po zalogowaniu należy kliknąć przycisk Utwórz wniosek, a następnie wybrać odpowiedni wniosek. W naszym przypadku będzie to wniosek o pozwolenie na budowę PB1. Przechodzimy dalej. Utwórz dokument. Kolejno pojawi się pytanie, w jakiej roli wypełniasz wniosek. Jeśli działacie samodzielnie, należy wybrać pierwsze kółeczko. Inwestor jako osoba fizyczna i kliknąć granatowy pasek poniżej z napisem Dalej. Następnie wprowadzamy nasze dane: imię, nazwisko, adres, e-mail, telefon. Możecie również dodać inny adres do korespondencji. Poniżej znajdziecie napis Komunikacja elektroniczna i w tym miejscu należy wprowadzić adres skrzynki ePUAP. Większość z nas nie wie, skąd wziąć adres takiej skrzynki, ale z podpowiedzią spieszy małe kółeczko i po prawej stronie, które gdy je rozwiniemy, podpowie nam, gdzie szukać odpowiedzi. Obiecuję, że w kolejnym filmiku zrobimy to wspólnie. Nie wyrażam zgody na komunikację z urzędem drogą elektroniczną. Oczywiście nie zaznaczamy tego pola, bo bardzo zależy nam na komunikacji elektronicznej z urzędem. Niżej możemy dodać kolejnego inwestora, czyli na przykład dane współmałżonka. Klikamy dalej. Pełnomocnik? Zaznaczamy nie, jeśli procedujemy wniosek samodzielnie i przechodzimy dalej. Dane nieruchomości. Wprowadzamy ręcznie lub znajdujemy działkę na mapie. Po kliknięciu na granatowe pole przechodzimy do wyszukiwania gruntu. Możecie to zrobić za pomocą adresu, identyfikatora działki, który powinien znajdować się na stronie tytułowej projektu budowlanego lub obrębu i numeru działki. Następnie możemy wyszukać kolejną działkę lub zapisać i wrócić do wniosku. Możemy również dodać kolejną działkę ręcznie, ale zazwyczaj budujemy się na jednej. Przechodzimy dalej. Urząd właściwy do załatwienia sprawy. Wybieramy, właściwie wpisujemy odpowiedni i system nam podpowiada prawidłowy. Organ generuje się automatycznie. Idziemy dalej. 1. Wskaż rodzaj zamierzenia budowlanego. W naszym przypadku będzie to pierwszy kwadrat. Budowa nowego obiektu budowlanego. 2. Wskaż nazwę zamierzenia budowlanego. Przypisujemy nazwę zamierzenia ze strony tytułowej projektu budowlanego. Na przykład budowa budynku mieszkalnego jednorodzinnego.
Następnie przechodzimy do załączników. Zawsze wybieramy oświadczenie o posiadanym prawie do dysponowania nieruchomością na cele budowlane. Czwarty kwadrat, czyli projekt zagospodarowania działki lub terenu oraz projekt architektoniczno-budowlany, oczywiście w postaci elektronicznej, bo składamy wniosek elektronicznie. Decyzja o warunkach zabudowy tylko jeśli teren nie posiada miejscowego planu i takowa decyzja ostateczna została nam wydana. Wróćmy do drugiego kwadratu. Pełnomocnictwo tylko gdy działacie przez pełnomocnika i wówczas opłatę skarbową 17 zł, najczęściej na konto Urzędu Miasta siedziby starostwa, ale i o to warto dopytać w urzędzie. Budownictwo mieszkaniowe jest zwolnione z opłaty skarbowej, więc jeśli nie występujecie przez pełnomocnika, nie dokonujecie żadnej opłaty. Inne. Najczęściej oświadczenie projektanta w sprawie sieci ciepłowniczej, które to projektant powinien Wam przygotować. Poniżej znajdziecie bardzo ważny kwadrat. Zaznacz, jeśli chcesz, by serwis wygenerował automatycznie oświadczenie o dysponowaniu nieruchomością na cele budowlane i dołączył do Twojego wniosku. Zaznaczamy i wówczas oświadczenie o prawie do dysponowania nieruchomością generuje się samo. Kolejno przechodzimy dalej. Zapisujemy wniosek i generujemy. Tak wygląda wygenerowany dokument. Mamy tu wniosek oraz poniżej oświadczenie. Tak przygotowany wniosek podpisuję podpisem zaufanym i przesyłam wraz z załącznikami własnym ePUAP-em. Powodzenia!